Wszystko o psie rasy Labrador Retriever. Labradory to jedne z najpopularniejszych psów rodzinnych, psów pracujących i najczęściej, kiedy spojrzymy na takie listy najpopularniejszych psów, to labradory są na tych czołowych pozycjach. To wszystko oczywiście wynika z ich charakteru, z tego, jak się zachowują, jaka opinia o nich krąży, no i jakie w rzeczywistości są. Dzisiaj te najważniejsze informacje i opis tego psa. Zacznijmy od wielkości, ponieważ jest to pies duży. Suczki to 55-60 cm i 25-32 kg wagi. Psy są większe, 57-62 cm i 29-36 kg. Średnia długość życia tych psów to 11-13 lat. Jeśli chodzi o charakter, to psy odznaczające się bardzo przyjemnym i miłym charakterem. Są one bardzo przyjacielskie, bardzo mocno wiążą się ze swoimi opiekunami. Są to psy, które uwielbiają wszystkich ludzi. Są do nich bardzo pozytywnie nastawione, uwielbiają z nami kontakt. Jeśli chodzi o kontakt z opiekunami, to uwielbiają go jak najwięcej. Nie są to psy, które powinny trafić do kogoś, kto nie ma czasu dla swojego psa. Do tego są to psy, które wymagają dużej ilości uwagi. Jeśli będą zbyt długo samotne, jeśli nie będziemy zwracać na nie uwagi, wtedy po prostu będą nieszczęśliwe. Wychowanie nie powinno sprawiać problemów, wystarczy odpowiednia ilość czasu i chęci, jednak tutaj należy zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Ten psi ideał według niektórych to jednak pies, który wymaga konsekwencji. On musi mieć jasno postawione granice, tak żeby wiedział, co mu wolno, czego nie wolno, ponieważ bardzo sprytnie, bardzo szybko i niezauważalnie potrafi te granice naginać. I chociaż nie będzie tego robił w taki złośliwy, jak to niektórzy powiedzą, sposób, to jednak warto o tym pamiętać, że ta konsekwencja jest jak najbardziej potrzebna. To też doskonały kandydat na psa rodzinnego. Uwielbia życie rodzinne, uwielbia, kiedy wokół niego jest więcej ludzi. Więcej ludzi to oczywiście więcej uwagi i więcej możliwości zabawy. Oraz pieszczot, ponieważ labradory to najczęściej psy, które uwielbiają pieszczoty. To też doskonały towarzysz dla dzieci, ale jednak dla dzieci większych, ponieważ to psy jednak niezbyt uważne. Niestety może to spowodować, że może jakiegoś tego naszego najmłodszego członka rodziny potrącić, przewrócić. I oczywiście, chociaż to są psy, które są uważane za jedne z najlepszych tych psów dla tych najmłodszych, to jednak pod opieką osoby dorosłej. Jeśli chodzi o posłuszeństwo, to są to psy prawie zawsze posłuszne. Ale tu należy zaznaczyć, że niektórzy uważają, że labrador jest psem ślepo posłusznym. Nic z tych rzeczy, to pies inteligentny, może być uparty, może postawić na swoim, ale ponieważ bardzo mocno kocha swoich opiekunów, to najczęściej jest psem posłusznym. Tylko że nie wolno zapominać, że to jest żywa, inteligentna istota i nie wolno naginać tej miłości psa do nas. Do tego jest to pies, który bardzo chętnie współpracuje z ludźmi. Tak jak powiedziałem na początku, to nie tylko pies rodzinny, ale też doskonały kandydat na psa pracującego, ale może o tym później. Do tego to pies bardzo wesoły, to prawdziwy psi optymista, zawsze chętny, zawsze skory do zabawy, do zrobienia jakiegoś psikusa. To jednak psy, które kochają, uwielbiają cały otaczający ich świat. Oczywiście to też psy bardzo łagodne. Łagodne, przyjacielskie, bardzo pozytywnie nastawione do wszystkich ludzi. Niestety powoduje to, że to nie jest dobry kandydat na stróża. Te psy zbyt kochają ludzi, żeby nas na przykład przed kimś ostrzec. Kolejną rzeczą, o której warto pamiętać, o której trzeba wiedzieć, kiedy mówi się o labradorach, to to, że to są psy, które potrzebują sporej dawki ruchu. Oczywiście w miarę możliwości jest w stanie dostosować się do aktywności swojego opiekuna, swoich opiekunów, ale jednak ten poziom, ta potrzeba ruchu, jaką należy mu zapewnić, jest raczej duża. To psy, które potrzebują dużo ruchu oraz sporo wysiłku umysłowego. Nie lubią nudy. Kiedy ta nuda się pojawi, kiedy labrador będzie niewybiegany, to niestety mogą pojawić się problemy. Problemy z niszczeniem, problemy z hałaśliwością. Niestety ten pies musi mieć zapewnioną odpowiednią dawkę ruchu. Pamiętajmy jednak, że to nie jest pies, który potrzebuje ruchu jakiegoś bardzo intensywnego. Tutaj bardziej chodzi o długość tej aktywności. Spokojniej, to jest pies raczej długodystansowy niż taki psi sprinter. Tu, kiedy mowa o ruchu, to trzeba wspomnieć, że to psy kochające wodę. Naprawdę raczej żadnej kałuży nie przepuszczą. Tutaj niestety przenosi się to też na błotko. Jednak to psy mające tak wielką miłość do wody, że musimy o tym pamiętać, na przykład kiedy idziemy na spacer. Jeśli chodzi o kontakty z innymi zwierzętami, to jest ok. Chociaż oczywiście socjalizacja i tak jest potrzebna, ale raczej tutaj chodzi o socjalizację w takim spojrzeniu odbierania całego świata. To jednak coś ważnego, ale nie powinno to nam sprawiać żadnych problemów. Jak wspomniałem, to psy bardzo inteligentne. To jest chętny uczeń i pies, który potrafi być doskonałym psem pracującym. Pomocnik myśliwego, pies ratowniczy, pies do dogoterapii, psy służbowe, psy przewodnicy, psy tropiące, psi sportowcy. Uczą się bardzo szybko, bardzo szybko przyswajają komendy i je wykonują, ale należy pamiętać, że jednak trochę tej wspomnianej upartości w nim jest. Trzeba go niekiedy zmotywować, do tego bardzo źle znoszą nudę.
Nie wolno go do niczego zmuszać, nie wolno go uczyć w sposób monotonny i to jest lekarstwo na wszelkie problemy. Jest to pies, który może być psem dla kogoś, kto wcześniej nie miał psów, tylko tak jak wspomniałem, to jest pies dla kogoś, kto musi mieć dla niego sporo czasu. Więc dla kogo Labrador Retriever? Oczywiście dla kogoś aktywnego, mającego sporo czasu dla swojego pupila, dla kogoś, kto wie, że wychowanie nie jest tylko wyprowadzeniem psa na spacer, to również konsekwencja stawianie jasnych granic. Ale w przypadku labradorów nie jest to coś trudnego, skomplikowanego. Jeśli chodzi o wady, to po pierwsze, są to psy wymagające według niektórych sporo ruchu i bez tego ruchu będą nieszczęśliwe. Źle znoszą nudę, źle znoszą brak zainteresowania ze strony swoich opiekunów, źle znoszą samotność. Niekiedy mocno linieje i kocha wodę. Duże zagrożenie jest też otyłością. One kochają jeść, ale o tym za chwilę. Jeśli chodzi o zalety, to są to psy bardzo oddane. To jest doskonały kandydat na psa rodzinnego, ale też na psa pracującego. Są łagodne, są przyjazne, to doskonały uczeń, bardzo chętny współpracownik człowieka. Dobrze dogaduje się z psami, dobrze dogaduje się ze zwierzętami, potrafi być doskonałym towarzyszem najmłodszych. To pies, który potrafi się odnaleźć u wielu ludzi i pies, który może być doskonałym dla wielu idealnym psim towarzyszem. Jeśli chodzi o żywienie, nie są wybredne, tutaj jest wręcz odwrotnie, ponieważ one kochają jeść, co oczywiście może powodować pewne problemy. Niestety bardzo szybko nabierają tych zbędnych kilogramów, co jest oczywiście dla nich niebezpieczne. Są to psy zdrowe, odporne. Uwaga na takie rzeczy jak dysplazję stawów, młodzieńcze zapalenie kości, problemy z oczami. Jednak kiedy będziemy go, można powiedzieć, pilnować, obserwować, to większych problemów nie powinno z nim być. Pielęgnacja jest prosta, oczywiście poza tymi momentami, kiedy linieje. Podsumowując, można stwierdzić, że to naprawdę doskonały kandydat dla wielu osób. Jednak dla osób troszkę bardziej aktywnych i mających więcej czasu dla swojego psa. Wtedy ten pies może się naprawdę odwdzięczyć bardzo fajnym, bardzo miłym charakterem i stać się doskonałym psim towarzyszem, sprawiającym, jeśli już to małe problemy, prostym w wychowaniu, prostym w prowadzeniu, psem naprawdę bardzo, bardzo fajnym i naprawdę godnym polecenia. Oczywiście zapraszam na inne materiały o labradorach, zapraszam ogólnie na wszystkie inne materiały, zapraszam też na mój drugi kanał, Ciekawostki o zwierzętach, gdzie mówię po prostu o innych zwierzętach. Jak zawsze zapraszam do zasubskrybowania, do ocenienia, skomentowania, opublikowania, pokazania znajomym. Dziękuję dzisiaj za uwagę i zapraszam oczywiście ponownie.